Dzień dobry przy niedzieli, w krótkiej zajawce. Słuchajcie, wybieramy się na spacer do naszego pobliskiego lasu z ekipą. Więc jeżeli jesteście chętni, to zapraszam. Będzie kilka fajnych ujęć, troszeczkę sobie porozmawiamy, także dla umilenia niedzieli zapraszam. A jeszcze słuchajcie, małe ogłoszenie parafialne, a w zasadzie samo reklama. Jeżeli macie dzieci w wieku od sześciu do dwunastu lat i nie macie jeszcze pomysłu, co z nimi zrobić w wakacje, to w opisie jest mail, możecie się odezwać, podeślę wam fajną ofertę obozową na wakacje, obóz dziesięć dni na Kaszubach, więc jeżeli jesteście na przykład z Pomorskiego albo z Kujawsko-Pomorskiego e, i chcielibyście dzieciaki wysłać na obóz, ale nie taki zwykły obóz, nie taki banalny obóz, to zapraszam do kontaktu. Chcecie coś powiedzieć do kamery?
Że jest piękna pogoda i idziemy nad jezioro, pewnie już
Zawstydzeni. Nic nie chcą
Także be, bez mojej
Marcin mówił.
mówić.
zgody to jest karalne. Też mój wizerunek.
<laughs> Słuchajcie, te wszystkie działki, które tutaj widzicie, one były, pojawiły się w... i w jeden dzień zniknęły. Także niestety chodliwy, chodliwy towar w naszej okolicy. A tutaj wchodzimy już sobie do naszego dużego lasu. Natomiast tutaj całe te pasmo tego lasu to też jest państwowych lasów, gminy. Także mamy nadzieję, że nic tam nie powstanie, a ta nadzieja jest wspierana tym, że są tam podmokłe tereny, więc będzie spoko. Zobaczcie, tutaj była działka zupełnie przy samym lesie. Ona ma trzy tysiące metrów i była podzielona na, na trzy, ale z warunkami zabudowy był mały problem. Byliśmy zainteresowani właśnie tą działką, żeby ją kupić przy samym lesie. Prawda, mógłby być troszeczkę problem ze słońcem. Byłby... Znaczy, mówisz, że co, że nie jest cały czas za, za, zacienione, no ale jakby stał budynek, potem słońce przechodziło na tamtą stronę, to mogłoby być już kiepsko. W każdym razie były problemy z warunkami zabudowy, bo sąsiadka tutaj robiła małe problemy. Mówiła, że kiedy ona kupowała tą działkę, to właściciel zapewniał ją, że będzie miała tylko jednego sąsiada, że ta działka obok będzie sprzedana jako jedna, a nagle ktoś sobie wymyślił, żeby podzielić tą działkę, słuchajcie, i zarobić trochę więcej siana. No i tak się bujają już chyba ze dwa lata, żeby te warunki zabudowy pozmieniać, bo tam jest chyba tylko pięć procent na tysiąc metrów, więc no słaba, słaba opcja. Słuchajcie, nasz las to nie jest jedyny plus naszej okolicy. Drugim plusem jest... Yy, co, co jest?
Są psy.
Są psy, no ale psy nie są mieszkańcami lasu.
Nie?
Nasze są. Pierwotne?
<laughs> E, kilkanaście, no kilkadziesiąt minut mamy, no może nie kilkadziesiąt, pół godzinki drogi spacerkiem mamy, słuchajcie, do jeziorka, no, do którego właśnie zmierzamy, więc na pewno kilka ujęć z tego jeziorka też zobaczycie.
Pokażemy wam.
A pytali...
Zaspoilerowałeś, po co? Nie lepiej było powiedzieć, jak już tam będziemy?
Nie no, musi być, wiesz, żeby utrzymać uwagę widza, żeby nie było, że będziemy latać tylko po lesie, że nuda.
Że wiesz, że nuda po lesie.
Dobra, a pytaliście, słuchajcie, odpowiadając na nasze pytanie, czy siostra Zuzy jest wolna? Nie jest wolna, tu idzie gość. Chcesz się zareklamować, Breksik, jakoś, żeby, żeby e, jak to się mówi, e, odstraszyć potencjalnych e, amantów?
A nie potrzebuję.
Nie potrzebujesz, no i pięknie.
Nie ma się czego bać, mój mąż.
Dobra. <laughs> Okej. W takim razie wędrujemy dalej. To już się kameruje, a?
Tak.
No.
A czemu nie ma Czemu nie ma
Co?
Już jesteśmy na takiej ostatniej dróżce do jeziora.
No nie wiem.
Zaraz będziemy i wam pokażemy, jakie mamy jeziorko.
Spacerek. Piękna sprawa, prawda?
Jest bardzo ciepło dzisiaj, tak, jest super.
Ptaszki śpiewają. Co jeszcze śpiewa?
W Gdańsku jest ciepło, trzeba zapisać to, że nie wieje. No ja nie jestem mistrzem schodzenia w dół.
W tamtą stronę?
Tak.
W tamtą. Jesteśmy.
Odpinamy go, żeby sobie popływał?
No ale trzeba szelki mu zdjąć, nie?
No, dobrze, dobrze, Piksel. Poczekaj, zaraz wejdzie. Chodź. No wiem, chcę. Chodź, zdejmiemy szelki. Piksel. Chodź. Stój.
Daj, przytrzymam ci smycz.
Stój. Siad. A smycz nie. Y, znaczy zapinać go?
Nie.
Dobra, stój.
Jaki dzik.
On się już nie może doczekać, poczekaj. Okej.
On już czeka. On już czeka, dawaj. Dawaj. Pixel. Pixel, tu jestem, zobacz.
Ale on jaki odważny!
Jaki on ma?
Co za panikarz.
Jak Jaka to jest sierota ten.
Się nie ma co dziać temu piesowi. To jest panikarz.
Piękna sprawa. Na pewno też, słuchajcie, będą pytania, jak daleko mamy działkę od y, miejsca pracy, od aktualnego miejsca zamieszkania, więc jest to od dwudziestu do trzydziestu minut, w zależności jak się jedzie, jaki jest ruch, y, więc myślę, że to jest, że to jest w porządku, bo czasami, czasami, często zdarza się tak, że nawet w mieście jedziemy y, w korkach o wiele, o wiele dłużej, więc myślę, że to jest dobry wynik. No tyle, co troszeczkę więcej jest kilometrów. Co tam, dziki?
Pixel. Gdzie jest kijek?
Egzy już jaki czarny.
Gdzie jest kijek? Przynieś kija.
Egzy zmienił umaszczenie.
Przynieś kija. Gdzie jest kijek? Szukaj kija. Szukaj kija, szukaj, szukaj.
Zobacz, tam masz kijek, Pixel. Masz Susiu, tu masz kijek, zobacz.
Zostaw. Zostaw.
Okej.
Rudy, a ty co?
Okay. Bo myślisz, że tak spoko?
Rudy. Rudy. A co to za pozowanie? Do zdjęcia? Ale zobacz, a teraz machnę ci ujęcie. Ci kameruję, to będzie nagrane wszystko.
Wyszło? No. Znaczy nie wiem.
Dobrze czy źle?
No?
Dobrze czy źle?
Dobrze chyba. Dobrze.
Dobrze. Dobrze, słuchajcie, pierwsze szaleństwo już w zasadzie, w zasadzie minęło. Jak widzicie, jeziorko jest, znaczy mam nadzieję, według nas jest bardzo, bardzo ładne. E, aż takie małe nie jest. Z drugiej strony jakieś tam są ośrodeczki, także w porządeczku. Nad jezioro, słuchajcie, mamy dziesięć minut rowerkiem, także mam nadzieję, że w przyszłości będzie tyle czasu i tyle ochoty i tyle mocy i chęci, jak już się ze wszystkim ogarniemy, żeby przez cały rok tu sobie przyjeżdżać i korzystać z tych dóbr, które tutaj mamy. Bardzo nam zależało na tym, żeby właśnie w takim, w takim otoczeniu sobie znaleźć działkę, mieszkać. Wiadomo, są plusy i minusy. Minusem jest jakiś tam dojazd, tak, dłuższy, ale myślę, że to, co jest tutaj, e, rekompensuje nam wszystko. Także kiedyś jakiś rowerek, przyczepka, kajaczek, wiecie, takie sprawy. To będzie, będzie w porządku. No a dla pieseła też jest mega, tak,
Pixel kocha wodę i czeka, aż się mu rzuci kija, więc
mega radocha, więc, więc spoko.
bardzo lubi pływać. Ja jeszcze wam trochę pokażę tam.
Możecie dać znać? Możecie dać znać, jaką wy macie okolicę u siebie. Także co? Jakieś ujęcia jeszcze z jeziorka wlecą pewnie, z jakiejś drogi powrotnej. Ma... <laughs> Pływak.
No Boziu! No i gdzie masz tego kija, Egzi?
Pieseły, pieseły kradną show, także co? My korzystamy. Do zobaczenia.